Vlog z wyjazdu do Krakowa. Pościeliłam łóżko, przygotowałam ciuchy, ogarnęłam się, spakowałam resztę rzeczy i poszłam do auta. Wyjechaliśmy już. Słuchałam sobie muzyki. Oczywiście była przerwa na maczka. Już zaraz będziemy w hotelu. Tak się prezentuje hotel. Poszliśmy do pokoju odłożyć walizki. Pojechaliśmy zwiedzać. Byliśmy w takim muzeum, możecie zobaczyć, co tam było. Teraz wchodzimy na kopiec Kościuszki. Były piękne widoczki na Kraków. Teraz wracamy do hotelu. Po obiedzie poszłam na basen oraz pobiegać na bieżni. Tak zakończył się dzień pierwszy. Dzień drugi. Przygotowałam ciuchy oraz się ogarnęłam. Poszłam na śniadanie, a od razu po nim poszłam do auta. Wyjechaliśmy i czeka nas godzina drogi. Już widać Energylandię. Zaparkowaliśmy samochód. Już wchodzimy.
Wszystkie rączki do góry i wszyscy razem głośno. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Od razu na wejściu było pełno animatorów. Tutaj nas witali na takiej mini scenie. Teraz możecie trochę zobaczyć. Poszłam do Smoczego Grodu. Poszłam na koło młyńskie. Stąd było widać całą Energylandię. Kupiłam sobie lody kuleczki. Tutaj możecie zobaczyć, jak maszyna je wyjmowała.
Poszłam do nowej strefy Sweet Wally. Zobaczcie teraz, co w niej było. Wylosowałam tam takie pudełko z magnesem. Kupiłam bubble tea Sisi oraz takie jabłko w czekoladzie. Był tam taki słodki kotek. Poszłam na takie wodne filiżanki, gdzie zastanowiłam, na co mogę iść dalej. Poszłam również na ekipę. Tak oto ona jeździła. Gdy się z niej wychodziło, był taki sklepik z rzeczami. Teraz możecie zobaczyć, co było dalej. Kupiłam sobie takiego pysznego goferka. Poszłam z siostrą na takie autko. Byłam jeszcze na paru innych kolejkach, ale już tego nie nagrywałam. Byłam do samego końca, a teraz już niestety muszę wracać. Mam nadzieję, że jak najszybciej tam wrócę. Jestem już w hotelu, a to koniec drugiego dnia. Dzień trzeci. Gdy się ogarnęłam, poszłam na śniadanie. Po śniadaniu poszliśmy do auta. Jadę na rynek. Dostałam taką flagę oraz wiatraczek. Możecie zobaczyć, co tam się działo.
Kupiłam sobie bubble tea, było przepyszne. Jestem na rynku. Poszliśmy na Wawel. Był smok i możecie zobaczyć, jakie zdjęcia udało mi się zrobić. Były takie sklepiki. Kupiłam sobie taką bransoletkę i poszliśmy do góry, więc możecie zobaczyć, co tam się działo. Kupiłam zakładkę dla babci i dla dziadka. Widziałam również taki dzwon Zygmunta. Wyszliśmy z Wawelu i idziemy coś zjeść. Ja kupiłam sobie taką pizzę z lemoniadą. Weszliśmy na Sukiennicę. Wracamy teraz do hotelu. Jestem. Idę teraz do pokoju. Tak zakończył się ostatni pełny dzień w Krakowie. Dzień czwarty. Ogarnęłam się. Dopakowałam resztę rzeczy. Jak chcecie, mogę Wam dać tutorial, jak je składać. Pościeliłam łóżka i poszłam na śniadanie. Teraz już wyjeżdżamy z tego hotelu. Wjechaliśmy jeszcze na takie jeziorko z basenami. Zeszliśmy na dół. Były przepiękne widoczki. Teraz idę do auta. Teraz już wracam do domu. Zostawcie łapeczkę, jeśli Wam się spodobało i napiszcie, czy będziecie chcieli jeszcze więcej takich vlogów. Pa!